Dzień dobry, Jan Piński, witam, witam na moim kanale. Dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć o, o tym, kto wymyślił zamach w Smoleńsku na samolot prezydencki w dwa tysiące dziesiątym roku. Otóż zrobił to Władimir Putin, a dokładniej służby Federacji Rosyjskiej. Rosja jest krajem, który przoduje w dezinformacji. Można powiedzieć, że jeżeli chodzi o używanie dezinformacji jako jednego z podstawowych narzędzi działania służb, a także wpływania na politykę zagraniczną i też wewnętrzną, Rosjanie są pionierami. W dziewiętnastym wieku stworzyli bodajże najsłynniejszą fałszywkę w dziejach służb, słynne protokoły mędrców Syjonu, taki antysemicki paszkwil, którego celem było przekonanie zwykłych ludzi, że Żydzi mają jakąś starszyznę, która gdzieś się spotyka, spiskuje i oczywiście dąży do przejęcia kontroli nad światem. Protokoły mędrców Syjonu przeszły wszelkie możliwe oczekiwania swoich twórców i żyją w internecie, żyją do dzisiaj, są powtarzane, powielane w różnych odsłonach, w różnych przeredagowaniach jako niemalże materialny dowód żydowskiego światowego spisku. Co się wydarzyło w dwa tysiące dziesiątym roku? Wówczas po katastrofie, kiedy już Rosja po paru dniach mniej więcej mieli pełny obraz tego, do czego doszło w Smoleńsku, zebrali się ludzie z różnych specjalizacji, oczywiście powiązani z tajnymi rosyjskimi służbami albo działający dla nich jako eksperci od psychologii, od socjologii, od wpływu społecznego i zastanowili się, w jaki sposób katastrofa wpływa na polskie i rosyjskie relacje w najbliższych latach. I tam wówczas podczas tego spotkania stworzono teorię zamachu, która pozwoli mieć Rosji wpływ na Polskę w najbliższe lata. To Rosjanie zaczęli lansować teorię zamachu. Ona jest im na rękę z wielu względów. Po pierwsze, koncepcja, że rosyjski prezydent zgładził swojego wroga, polskiego prezydenta, jest dobrze widziana we wschodniej kulturze, dlatego że tam facet, który zabija swoich wrogów, to jest silny mężczyzna. To jest takie wschodnie, to znaczy podpadł, podskakiwał, dostał. I tego typu kolportowanie tego typu informacji wzmacnia prestiż Władimira Putina. Nie patrzymy na jego, na Rosję pod kątem europejskiego publicity, patrzymy pod kątem Azji, Wschodu, bo to jest właściwy kontekst polityczny dla Rosji. Też dla Rosjan. Na przykład ludzi szokuje informacja, że kolejne skandale ujawniane z bogactwem, z przepychem, z korupcją, która towarzyszy Władimirowi Putinowi, nie robi na Rosjanach żadnego wrażenia. A to dlatego, że Rosjanie uważają, że Władimir Putin jako władca Rosji powinien żyć bogato. Te pieniądze mu się po prostu należą i sugerowanie, że to jest jakaś korupcja, jest śmieszne. Po prostu Władimir Putin nie jest prezydentem, de facto jest carem rosyjskim. To jak się go nazywa, to już zupełnie inna sprawa.
Rosjanie ćwiczyli dezinformację na wiele różnych sposobów. Już z takiej z historii Polski to możemy sobie przypomnieć, że no chociażby dezinformacja katyńska, która przetrwała nie tylko cały Związek Sowiecki, dopiero na końcu odkłamał ją w swoich ostatnich miesiącach rządów Michaił Gorbaczow, ostatni pierwszy sekretarz Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego, ale do tej pory Władimir Putin używa tej historii, mimo że już rosyjska Duma gdzieś tam przepraszała, że politycy przepraszali, że przyznawali, to on i tak używa tego argumentu, że to jest tak naprawdę polityka, bo tak naprawdę zbrodni katyńskiej dokonali Niemcy. I że kolportowanie, że zrobili to Rosjanie, jest nieprawdą. I to funkcjonuje taka równoległa historia w Rosji niemalże non-stop. Dość takim symptomatycznym jest, że w ostatnich dniach w Rosji aresztowano i skazano na grzywny mężczyznę, który rozdawał za darmo rosyjskie wydanie roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego słynnej utopii orwellowskiej, pokazującej, jak funkcjonuje państwo totalitarne, które modyfikuje historię. I to zostało uznane w Rosji jako akt agresji wobec rosyjskiej armii walczącej na Ukrainie. To trudno o lepszy komentarz. W każdym razie Rosja dezinformowała, używała tej dezinformacji w wielu różnych przykładach. Takim klasycznym przykładem jest atak na przykład na Piusa dwunastego przeprowadzony przez sowieckie służby przy dużym współudziale służb rumuńskich. Znamy ten atak dość dobrze, dlatego że dezerter z Rumunii, komunistyczny generał Jon Pacepa, ujawnił ten mechanizm, w jaki sposób zainspirowano i stworzono narrację, oskarżając papieża, o, który, Piusa dwunastego, który sprawował swoją posługę w czasie wojny, o sprzyjanie Hitlerowi. W rzeczywistości było zupełnie inaczej. Natomiast to tak mocno przylgnęło, ponieważ zrobiono specjalne sztuki teatralne, zrobiono, zainspirowano setki publikacji, to jeszcze było w epoce przedinternetowej, że zła sława papieża przyjęła się i dzisiaj są poważni, znaczy nie poważni, ale im się wydaje, że są poważni historycy, którzy powtarzają sowieckie kalki, kłamstwa jako sprawdzone fakty, sprawdzone, zweryfikowane informacje. Tym bardziej, że kontekst zaangażowania części kleru po stronie nazistów był, był, istniał. I jak każde kłamstwo, najlepiej się opiera kłamstwo właśnie w takim gąszczu półprawd i, i prawd. Bo nie ma lepszego kłamstwa niż kłamstwo właśnie bazujące na prawdzie. I To Rosjanie wymyślili Polakom, że Rosjanie dokonali zamachu. Komuś się może wydać to absurdalne, ale nie, tak, tak właśnie jest. Ta, ta narracja została kolportowana. Przecież wszystkie te filmiki, pożal się Panie Boże, które insynuowały od samego początku rosyjskie sprawstwo w katastrofie, powstawały w Rosji. Nikt nie zadawał pytania, kto te ekipy tam wpuszcza, kto pozwala nagrywać, jak rosyjscy mundurowi niszczą wrak. Po co to robią na oczach ekip, które zostały wpuszczone? Legalnie, żeby nagrywać. No ktoś powinien zadać pytanie, po co ta komuda demonstracja? A to chodziło o to, żeby stworzyć napięcie, żeby stworzyć coś. No, był taki moment, że wystarczyło, że w Rosji się ten wrak, kawał żelastwa umyje i się w, Pol- i w Polsce już jest e, dygot polityczny. Oni stworzyli po prostu narzędzie wpływania na polską scenę polityczną. E, to jest tak, że do pewnego momentu Platformie było to, kiedy była, rządziła przy władzy, było to na rękę, bo enuncjacje zamachowe Jarosława Kaczyńskiego szkodziły jego notowaniom politycznym i szkodziły notowaniom PiSu. Słynna podpucha z trotylem na dwa tysiące dwunastym roku pod koniec doprowadziła do tego, że notowania PiSu, który przewodził, po prostu no, obróciły się, krótko mówiąc, PiS stracił, Platforma zyskała. Takie wówczas były nastroje społeczne. Na dzień dzisiejszy szerzenie takich teorii, mimo że kompletnie nie ma żadnych dowodów, to jest PiS w tej chwili zamienia, to już jest taki gorzki żart, że z jednej strony zamieniają nam, no, ogłaszają, że jest zamach i każą swoim wyznawcom wierzyć w słowa Jarosława Kaczyńskiego nie poparte żadnymi dowodami i Antoniego Macierewicza. To jest już po prostu czyste szaleństwo. Macie uwierzyć, bo jeżeli nie wierzycie, to wspieracie wersję Putina. Tak to sobie funkcjonuje. To jest taki szantaż moralny i to jest ich najpoważniejszy dowód. A drodzy Państwo, tak naprawdę najpoważniejszym dowodem, przepraszam, może inaczej, poszlaką wskazującą, że mogło dojść do zamachu, jest to, że Antoni Macierewicz zamiast polecieć do Smoleńska, to wsiadł w pociąg i pojechał. Więc to, to tak pół żartem, pół serio, to jego należy przesłuchiwać, dlaczego wybrał pociąg, a nie samolot. Natomiast co do zasady, Władimir Putin urządził właśnie z tego głoszenia tych zamachowych teorii po prostu narzędzie destabilizowania sąsiedniego kraju, który co do zasady, tutaj Jarosław Kaczyński ma problem w Polsce, bo on, jego elektorat, który wspiera PiS, jest antyrosyjski, więc on musi utrzymać się w tym duchu. Gdyby wyszło teraz na jaw te wszystkie dziwne konszachty pisowsko-putinowskie, które miały miejsce, to Kaczyński miałby problem. Dlatego on, rzucając te absurdalne oskarżenia, których zresztą nawet sam nie wierzy, bo nigdzie nie zgłosił ani do O N Z u, ani nie zażądał Międzynarodowego Śledztwa Komisji, no przecież wie, że to jest, zostałoby ośmieszone. Ba, drodzy Państwo, najważniejsze jest to, że nawet nie zerwano stosunków dyplomatycznych i nie wydalono tego nieszczęsnego rosyjskiego ambasadora, który rzekomo reprezentuje siły, które zgładziły dziewięćdziesięciu sześciu polskich oficjeli dwanaście lat temu. No, drodzy Państwo, to jest to po prostu taki absurd, że aż trudno uwierzyć, że ktoś może chcieć to robić. Natomiast wracając do Rosjan, proszę zwrócić uwagę, że rosyjskie, to Rosjanie właśnie mają taki, oni walczą informacją, to jest ich clue. Na przykład teraz pokazują się, ludzie ze zdziwieniem odkrywają, że to, że fobie antyszczepionkowe promują te same konta, które dzisiaj bronią Rosjan i atakują Ukraińców. Że to są, że to trole rosyjskie atakowały szczepionki. Oczywiście, że tak, dlatego że powodowanie braku zaufania do szczepionek, szkodzenie własnemu, znaczy szkodzenie w ten sposób innym nacjom, szczególnie tym, których Rosjanie uważają za nieprzyjazne, no to jest właśnie się wpisuje w taki deseń. Podważanie w ogóle zaufania do klasy politycznej, do tego. No, w Polsce to już wiele nie trzeba. No trudno, to, drodzy Państwo, żeby ufać Jarosławowi Kaczyńskiemu, który po prostu cynicznie, bez żadnych dowodów łże na temat zamachu, mimo że wie doskonale, że żadnego zamachu nie było. To jest właśnie, drodzy Państwo, w tym wszystkim najgorsze, że dla niego jest to po prostu jedno kłamstwo, które ma służyć wyższemu celowi. Wyższym celem jest pozostanie PiSu u władzy. Rosjanie, tak jak już pokazywałem, to jest nie tylko oczywiście operacja względem papieża Piusa dwunastego. Była też operacja, która kazała obciążyć za, za wirus AIDS amerykańską C I A i jej badania. To też była taka jedna z operacji rosyjskich służb specjalnych, aby wywołać przeświadczenie, że AIDS jest to choroba, którą broń biologiczna Amerykanów. Potem najpierw mówiono, że wymierzona w biedotę, czyli w czarnych, w homoseksualistów, potem mówiono, że po prostu się wydostała z tajnych laboratorii, et cetera. Oprócz tego całe rzesze spiskowych teorii dziejów w okolicach śmierci Kennedy'ego, które tutaj prawdopodobnie w ogóle miały przykryć przede wszystkim wątki rosyjskie tej śmierci, ale to generalnie wybiło się w pamięć, że to jakiś spisek mafii że spisek C I A, mafii włoskiej i że to są osoby odpowiedzialne. Taką teorię, takie teorie lansował Oliver Stone, reżyser, który dość długo uchodził za niezależnego, po czym nagle obudził się jako człowiek finansowany, realizujący filmy w Rosji. Takim dziwnym zbiegiem okoliczności. W każdym razie zamach dla Polski, to warto wiedzieć. Całe, wszystkie kłamstwa o zamachu zostały wymyślone na Kremlu. Ludzie, którzy je dzisiaj kolportują, robią to albo cynicznie, ze złej woli. Krótko mówiąc, uważają, że jest to narzędzie pozostania PiSu przy władzy, narzędzie, dzięki któremu będą otrzymywać swoje pensje. Ale są też ludzie, którzy są po prostu pożytecznymi idiotami, leniwymi ludźmi, dla których e, po prostu głos bez dowodów, jakiś autorytetem, po prostu zero logiki, drodzy Państwo. Nagle po sześć, ponad sześciu latach rządów PiS ogłosił, że jest jakaś prawda objawiona, której ani ich prokuratura nie potwierdziła, ani żadnych dowodów nie ma. No nie ma nic po prostu. Jest jeden stek kłamstw. Stek kłamstw, który ma, ma żyrować kolejne kłamstwo, że doszło do zamachu i trzeba to przyjąć na wiarę. Drodzy Państwo, strasz, straszny błąd, straszne, strasznie złe rzeczy. Tradycyjnie prośba, subskrypcję kanału, łapkę do góry, udostępnianie tego materiału tak szeroko, jak Państwo uznacie za stosowne. Wszystkich zapraszam na portal Wieści dwadzieścia cztery, gdzie jestem redaktorem naczelnym, a Państwa zapraszam do lektury historii bez cenzury. Tutaj wiadomo, jestem jednym z autorów, oprócz tego, że jestem wydawcą. Polski kompleks Rosji. Tekst opowiada o tym, dlaczego Rosja zaatakowała Ukrainę i o kontekście historycznym, skąd to się bierze. Natomiast też jest bardzo ciekawy tekst o Karle Gustawie Mannerheimie, carskim oficerze, który był odpowiedzialny za obronę niepodległej Finlandii i na którym zęby połamali sobie stalinowscy generałowie, stalinowscy żołnierze. Była to jedna z bardziej dotkliwych porażek Armii Czerwonej w historii. Tutaj w tym numerze jest wytłumaczone, jak Mannerheim to zrobił, że Rosjanie nie byli w stanie pokonać Finów. Zapraszam.